Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, na odcinku rozegramy sobie pojedynek Juventus kontra Inter z saszetkami z Toppsa Champions League wersja indyjska. Mam tutaj jeszcze dwie karty do włożenia, zanim rozegramy ten pojedynek. Wpadły nowe dwie. Przejdziemy od razu na sam tył. Pierwszą kartą, jaką mam włożyć, to jest UCL Centurion z numerem 5 Sergio Busquets, czyli tutaj. No i Klub Legend Marcelo w tym miejscu. Dwie karty nowe po ostatnim pojedynku między Barceloną, nie, między Messim a Ronaldo, bo rozegrałem ostatnio taki pojedynek i tam właśnie wpadły te dwie karty. Album przesuwamy sobie. Napiszcie w komentarzu, za kim jesteście, czy za Juventusem, czy za Interem we Włoszech. Kto waszym zdaniem zdobędzie mistrza? No ja bym chciał, żeby w końcu ktoś przerwał hegemonię Juventusu, no ale wolałbym, żeby to było Lazio, aniżeli Inter, bo jeżeli chodzi o mediolańskie kluby, to obie ekipy mają tyle samo mistrzostw, więc jakby Inter wygrał, to by wyprzedził Milan. Więc oprócz tej dwójki jest jeszcze Lazio i chciałbym, żeby to Lazio właśnie zdobyło mistrza w tym sezonie. A my teraz zaczynamy pojedynek Juventus kontra Inter. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i mamy z Włoch, ale Atalantę, Genk, Lille, Atletico, Chelsea. I tutaj mamy pytanie, którego chyba wcześniej nie było. Jaki francuski napastnik gra dla Chelsea? Chodzi wiadomo o Oliviera Giroud. Kolejna saszetka. I mamy Bayer Leverkusen, Benfica, Barcelona, ponownie Bayer Leverkusen. No i właśnie mamy wspomnianego napastnika z Francji Olivier Giroud, hat-trick hero dla Chelsea. I tu jest identyczne pytanie, które było wcześniej. Czyli tych pytań pewnie będzie niezliczona ilość. Remi, Lille, Almeida, Benfica, Fernandinho, City, Di Maria, Paris Saint-Germain i Chelsea Club 100 Kanté. I teraz się zastanawiam, czy go mam, czy mi brakuje. I tutaj jest identyczne pytanie, co wcześniej. W każdym bądź razie Juventusu i Interu jak na razie jeszcze nic nam nie wpadło.
W kolejnej saszetce mamy referee card. Jest Barcelona i jest Ronaldo. Juventus. Pierwszy punkcik dla Juventusu. 1-0 prowadzenie. Tottenham, ale odpowiedź Interu. Logo i mamy 1-1. Tak to wygląda po czterech saszetkach. I patrzcie, co się dzieje. Alex Sandro. Mamy drugą kartę, 2-1 dla Juventusu. Bayern, Valencia i odpowiedź szybciutka. Milan Skriniar dla Interu. Drugi punkt, 2-2. I tutaj klub 100 Laporte. Z tego co kojarzę, mam tą kartę. Brakuje dwójka klub 100. I patrzcie, jest Lukaku. 3-2 dla Interu. Sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Meret, Napoli, logo Bayernu, Mendy, Real. I tutaj kto jest kapitanem Barcelony? Jak się nie mylę, to już takie pytanie wcześniej mi wpadło. Bayer Leverkusen, Real, Barcelona, Napoli i Messi, hat-trick hero, ale to też jest Barcelona, więc bez zmian wyniku. Znowu jest jakaś karta Klub 100. No dzisiaj wpadają już trzecia. Bayern, Manchester City, Tottenham, Borussia i jest Messi, Klub 100. Powtórka oczywiście, bo już go mam. Lipsk, Lille, Benfica, City i Paris Saint-Germain. Została nam ostatnia saszetka, czyli tak jakby ostatnie minuty tego pojedynku, tego meczu. Inter prowadzi 3-2 i mamy City, Benfica, logo Realu, Atletico i Real Madryt. Czyli wygrywa Inter. Inter wygrywa 3-2. Ja sobie, moi drodzy, tylko tak zerknę na szybciutko, czy karta Klub 100 Kante już jest, czy nie. Tak, mamy go, czyli to będzie powtórka. Ja oczywiście sobie przeglądam na spokojnie wszystkie karty, które wpadły. Napiszcie w komentarzu, za kim jesteście, kto waszym zdaniem wygra mistrzostwo we Włoszech w tym sezonie. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!